Telefon zadzwonił w pustym pokoju. Nikt nie powinien go usłyszeć. Zbudowany z części wykradzionych z magazynów, składany nocami przy świecy, kiedy nikt nie patrzył. Nielegalny, tak go nazwali. Urządzenie, które nigdy nie powinno istnieć. Zamknięte w metalowej skrzynce, podłączone do kabli przeciągniętych pod deskami podłogi. Przez ten telefon popłynęły słowa, które zdecydowały o losie admirała Yamamoto, mózgu ataku na Pearl Harbor. Porucznik Marcus Winters wpatrywał się w splątaną sieć przewodów na swoim biurku. Wczesny kwietniowy poranek tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przywitał go zimnym deszczem uderzającym o blaszany dach baraku na wyspie Guadalcanal. Kropelki wody przeciskały się przez nieszczelne okna, tworząc małe kałuże na podłodze z surowych desek. Powietrze było ciężkie od wilgoci i zapachu soli morskiej, mieszającego się z wonią rozgrzanej elektroniki i izolacji kablowej. Między palcami obracał małą część, kondensator, który zdobył poprzedniego dnia od mechanika z hangaru, który nie zadawał pytań. Winters był inżynierem łączności, ale to, co robił, daleko wykraczało poza jego oficjalne obowiązki. Sprzęt, który tworzył, nie istniał w żadnym inwentarzu, nie miał numeru seryjnego, nie był zatwierdzony przez dowództwo. Był cieniem, szeptem, który mógł zmienić bieg wojny. Słońce przebijało się przez chmury, rzucając smugi światła na jego zmęczoną twarz. Od tygodnia prawie nie spał, walcząc z czasem i ograniczonymi zasobami. Wokół niego na ścianach wisiały plakaty propagandowe Loose lips sink ships. Ironia nie umknęła jego uwadze. Za ścianą słychać było odgłosy obozu budzącego się do życia. Krzyki sierżantów, warkot silników jeepów, stukot menażek w polowej stołówce. Winters zamknął oczy, próbując się odciąć od zewnętrznego świata. Potrzebował skupienia. Jego palce, poobijane i pocięte od ostrych krawędzi metalu, poruszały się z precyzją zegarmistrza. Montował układy, które nigdy nie miały prawa zadziałać w tych warunkach, bez odpowiednich narzędzi, bez schematów, bez wsparcia. Dzień wcześniej podsłuchał rozmowę dwóch oficerów wywiadu. Mówili przyciszonymi głosami o przechwyconym komunikacie, o kodzie Ultra, o podróży, którą planuje admirał Yamamoto. Winters nie był szpiegiem, nie miał dostępu do tajnych informacji, ale jego umysł łączył fakty szybciej niż najlepsze maszyny kryptologiczne. Japończycy używali sieci radiowej, którą Amerykanie nauczyli się podsłuchiwać. Ale istniała luka, połączenie, którego Japończycy używali, myśląc, że jest bezpieczne.
I właśnie tę lukę Winters zamierzał wykorzystać. Gdy słońce wspięło się wyżej na niebie, a cienie w baraku stały się ostrzejsze, porucznik podłączył ostatni przewód. Urządzenie nie wyglądało imponująco. Prowizoryczna skrzynka z aluminium, pokryta zadrapaniami, z wystającymi kablami i anteną zrobioną z drutu miedzianego. Ale Winters wiedział, że wewnątrz kryje się coś niezwykłego, zdolność podsłuchania rozmów, które miały pozostać tajemnicą. Włączył przełącznik i wsłuchał się w cichy szum eteru, czekając na głosy, które mogły przynieść koniec wojny. Komandor James Lawrence stał przy mapie rozpięciej na ścianie bunkra dowodzenia, oddzielony od tropikalnego piekła Pacyfiku grubymi warstwami betonu i stali. Wentylatory pracujące pod sufitem z trudem radziły sobie z gęstym, dusznym powietrzem, które pachniało papierosami, kawą i potem. Błękitna powierzchnia oceanu na mapie była poznaczona czerwonymi i niebieskimi pinezkami, oznaczającymi pozycje jednostek własnych i przeciwnika. Lawrence wodził palcem po trasie zaznaczonej przerywaną linią planowanej podróży admirała Yamamoto. Wspomnienia z Pearl Harbor wracały do niego jak nieproszony gość za każdym razem, gdy myślał o japońskim admirale. Widział płonące kadłuby okrętów, słyszał krzyki rannych marynarzy, czuł zapach palonego paliwa unoszący się nad zatoką. Tamtego dnia stracił trzydziestu dwóch ludzi ze swojej załogi. Teraz, po prawie dwóch latach wojny, mógł wreszcie wyrównać rachunki. Nie chodziło jednak o osobistą zemstę, to była zimna kalkulacja wojenna. Eliminacja Yamamoto oznaczała odcięcie głowy japońskiemu dowództwu morskiemu. Za jego plecami radiotelegrafiści pracowali niestrudzenie, odbierając i wysyłając zaszyfrowane wiadomości. Stukot klawiatur mieszał się z szumem radiowym i przytłumionymi rozmowami. W kącie pomieszczenia, przy oddzielnym biurku, siedział młody porucznik Marcus Winters ze swoim nietypowym sprzętem. Lawrence nie pytał o szczegóły. Wiedział tylko, że Winters był geniuszem elektroniki, a jego nielegalny telefon dawał im przewagę, której desperacko potrzebowali. Z głośnika urządzenia Wintersa dobiegały trzaski, szumy, fragmenty rozmów w języku japońskim. Większość z nich była bezwartościowa, rutynowe raporty, standardowe procedury, szum informacyjny. Ale wśród tego chaosu, jak szept w hałaśliwym pomieszczeniu, pojawiały się czasem informacje o nieocenionej wartości. Winters notował wszystko w małym notatniku, zapisując godziny, częstotliwości, słowa klucze. Jego twarz była ściągnięta w wyrazie intensywnego skupienia, oczy zmrużone od wysiłku i niewyspania.
Lawrence wiedział, że to, co robią, balansuje na granicy moralności wojennej. Podsłuchiwanie wroga było akceptowane, ale wykorzystanie tych informacji do zaplanowania zamachu na konkretną osobę to był inny poziom. To nie zamach, powtarzał sobie w myślach, to operacja wojskowa. Ale gdzieś w głębi duszy czuł, że przekraczają granice. Yamamoto był żołnierzem jak on, człowiekiem, który wypełniał rozkazy swojego kraju. Czy zasługiwał na śmierć z zimną krwią, bez szansy na walkę? Na zewnątrz bunkra przeszła tropikalna burza, krótka i gwałtowna. Grzmoty wstrząsały ziemią, a błyskawice oświetlały wąskie okienka bunkra. Lawrence patrzył na mapę. Na małą czerwoną pineskę oznaczającą Bougainville, miejsce, gdzie planowano zasadzkę. Tam, wśród zieleni dżungli i błękitu oceanu, miał rozegrać się ostatni akt dramatu, który rozpoczął się w Pearl Harbor. Dłonie komandora zacisnęły się w pięści, gdy wyobraził sobie nadlatujące P trzydzieści osiem. Precyzyjny ogień z ich działek, samolot Yamamoto spadający do oceanu. Sprawiedliwość, zemsta, strategia, wszystko zlewało się w jedno. Winters pochylał się nad swoim urządzeniem, gdy pierwsza konkretna wiadomość przyszła tuż po północy. Pokój operacyjny był prawie pusty, tylko dwóch oficerów dyżurnych drzemało przy radiostacji, a wartownik przy drzwiach walczył z sennością. Za oknami czarna noc tropikalna rozbrzmiewała odgłosami owadów i czasem dalekim warkotem silników patrolujących łodzi. Powietrze stało się chłodniejsze, wilgotne i lepkie, przesiąknięte zapachem mokrej dżungli i paliwa lotniczego z pobliskiego lądowiska. Najpierw usłyszał szum, potem trzaski, wreszcie głosy. Stłumione, dalekie, ale wyraźne. Japońscy operatorzy radiowi przekazywali wiadomość. Winters nie znał japońskiego, ale rozpoznawał kody, numery, nazwy geograficzne. Jego ręka automatycznie sięgnęła po ołówek, zapisując każde słowo, które brzmiało jak nazwa własna lub liczba. Na kartce papieru powstawała układanka, fragmenty planu podróży admirała Yamamoto, godziny wylotu, trasa, eskorta. Wszystko było tam, przekazywane otwarcie, jakby Japończycy byli pewni, że nikt nie może ich podsłuchać. Serce Wintersa biło szybciej. To, co robił, wykraczało poza jego kompetencje, poza jego rozkazy. Stworzył urządzenie z części pożyczonych z magazynów, zainstalował je bez zezwolenia, podsłuchiwał transmisje, których oficjalnie nie miał prawa słuchać. Gdyby został przyłapany, groziłby mu sąd wojenny. Ale stawka była zbyt wysoka, by przejmować się regulaminami. Każda informacja mogła przybliżyć koniec wojny, każdy szczegół mógł uratować życie amerykańskich żołnierzy. Za plecami usłyszał kroki, ciężkie, miarowe.
Odwrócił się gwałtownie, zakrywając notatki. W drzwiach stał komandor Lawrence z twarzą pooraną zmęczeniem i niewyspaniem. Jego wzrok padł na urządzenie Wintersa, potem na kartki z notatkami. Masz coś? Zapytał cicho, podchodząc bliżej. Winters zawahał się. Lawrence nie był jego bezpośrednim przełożonym, ale koordynował operację przeciwko Yamamoto. Tak, sir, odpowiedział, podając mu notatki. Plan lotu, dokładny, z czasami, trasą, wszystkim. Lawrence studiował zapiski, jego oczy rozszerzały się z każdym przeczytanym słowem. Jesteś pewien, że to wiarygodne? Zapytał, nie odrywając wzroku od papieru. Winters kiwnął głową. To bezpośrednia transmisja z kwatery marynarki w Rabaul. Nie wiedzą, że ich słyszymy. Lawrence złożył kartkę i schował ją do kieszeni munduru. Przez chwilę stał w milczeniu, jakby ważył w myślach konsekwencje swoich następnych działów. To zostaje między nami, powiedział wreszcie. Oficjalnie ta informacja pochodzi z dekryptażu kodu J N dwadzieścia pięć B. Rozumiesz? Winters rozumiał. Jego nielegalny telefon nie mógł być oficjalnym źródłem informacji wywiadowczych. Gdyby Japończycy dowiedzieli się, że ich transmisje są podsłuchiwane w tak prosty sposób, natychmiast zmieniliby procedury. Rozumiem, sir, odpowiedział, czując ciężar tajemnicy, która właśnie została mu powierzona. Lawrence spojrzał na niego przenikliwie, jakby oceniał jego wiarygodność. Dobra robota, poruczniku, powiedział wreszcie i wyszedł, zostawiając Wintersa samego z jego myślami i cicho szumiącym urządzeniem. Sala odpraw wypełniła się szesnastu pilotami dywizjonu myśliwskiego. Zapach potu, gumy, skórzanych kurtek i oleju silnikowego mieszał się z gorącym, wilgotnym powietrzem wpadającym przez otwarte okna. Wentylatory na suficie obracały się leniwie, rozganiając duszną atmosferę, ale niewiele pomagając w walce z tropikalnym upałem. Na twarzach pilotów malował się wyraz skupienia i napięcia, gdy major John Mitchell, dowódca operacji, rozwijał mapę na centralnym stole. Panowie, to nie będzie zwykły patrol, zaczął, wodząc palcem po zaznaczonej trasie przelotu. To misja o kryptonimie Vengeance. Nasz cel to samolot transportowy admirała Yamamoto, który będzie leciał z Rabaul na Bougainville. W pomieszczeniu zapadła cisza tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Każdy z obecnych wiedział, kim był Yamamoto, architektem ataku na Pearl Harbor, mózgiem japońskiej strategii na Pacyfiku.
Przechwyciliśmy informacje o dokładnym czasie i trasie przelotu. Będziemy mieli tylko jedną szansę. Mitchell wyjaśniał szczegóły operacji, podczas gdy na zewnątrz słychać było odgłosy startujących i lądujących samolotów. Misja była niezwykle ryzykowna. Długi lot nad oceanem, na granicy zasięgu P trzydzieści osiem, bez możliwości nawigacji radiowej, aby zachować element zaskoczenia. Piloci mieli lecieć na wysokości zaledwie piętnastu metrów nad wodą, aby uniknąć wykrycia przez japońskie radary. Każdy z nich wiedział, co oznaczałaby awaria silnika nad otwartym oceanem. Pewną śmierć w lodowatych wodach Pacyfiku. Yamamoto podróżuje bombowcem Betty w eskorcie sześciu myśliwców Zero, kontynuował Mitchell, wskazując na szkice japońskich maszyn przyczepione do tablicy. Nasze P trzydzieści osiem mają przewagę szybkości i ognia, ale Zero są zwrotniejsze. Kluczem będzie zaskoczenie i precyzja. Nie możemy sobie pozwolić na długą walkę. Piloci kiwali głowami, analizując w myślach różne scenariusze walki powietrznej. Każdy z nich miał za sobą dziesiątki misji bojowych, ale ta była inna. To nie był anonimowy wróg. To było polowanie na konkretnego człowieka. W kącie sali, przy oddzielnym stole, siedział porucznik Winters z komandorem Lawrence'em, studiując najnowsze przechwycone transmisje. Potwierdzone, szepnął Winters, pokazując notatki. Wystartują z Rabaul o sześć a będą nad Bougainville o dziewięć trzydzieści pięć. Lawrence kiwnął głową, czując ciężar odpowiedzialności za operację, która właśnie była planowana. To nie była standardowa misja wojskowa. To było coś pomiędzy operacją wojskową a skrytobójstwem. Linia była cienka, a oni właśnie ją przekraczali. Mitchell zakończył odprawę, podając ostatnie instrukcje dotyczące formacji, rozpoznawania celów i procedur awaryjnych. Pytania? Zapytał, rozglądając się po twarzach pilotów. Nikt się nie odezwał, ale w powietrzu wisiało niewypowiedziane pytanie, czy to, co robili, było słuszne, czy było honorowe? Mitchell, jakby czytając w ich myślach, dodał cicho: Panowie, jutro możemy skrócić tę wojnę o miesiące. Każdy dzień mniej to setki uratowanych amerykańskich żyć. Niech Bóg ma was w swojej opiece. Gdy piloci wyszli, by przygotować się do misji, w sali pozostali tylko Lawrence i Winters, wpatrujący się w mapę, na której zaznaczono punkt przechwycenia, miejsce, gdzie następnego dnia miała zapaść kurtyna dla admirała Yamamoto. Świt osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wstał nad Guadalcanalem jak miliony innych świtu nad Pacyfikiem.
Najpierw szarość, potem pastelowe kolory wschodzącego słońca, wreszcie oślepiający blask odbijający się od powierzchni oceanu. Ale dla szesnastu pilotów P trzydzieści osiem Lightning przygotowujących się do startu ten poranek był inny niż wszystkie. Powietrze na lotnisku drżało od napięcia, mieszając się z zapachem paliwa, rozgrzanego metalu i wilgotnej dżungli. Mechanicy przeprowadzali ostatnie kontrole maszyn, piloci sprawdzali mapy i kompasy, radiooperatorzy monitorowali pogodę. Winters stał na skraju pasa startowego, obserwując przygotowania. Nie powinno go tu być. Jego zadanie zostało wykonane, informacja dostarczona. Ale czuł, że musi zobaczyć początek misji, którą pomógł zaplanować. Jego nielegalny telefon leżał teraz zdemontowany w szufladzie biurka, dowód usunięty, ślady zatarte. Oficjalnie informacja o locie Yamamoto pochodziła z dekryptażu japońskich kodów. Ale Winters wiedział prawdę. Bez jego urządzenia, bez podsłuchanych transmisji, operacja nigdy nie doszłaby do skutku. Major Mitchell przechadzał się między maszynami, zamieniając kilka słów z każdym pilotem. Jego twarz była poważna, skupiona, ale spokojna. Wykonał setki misji bojowych, ale ta była wyjątkowa. Nie chodziło tylko o zestrzelenie wroga, ale o precyzyjny atak, który mógł zmienić losy wojny. Gdy podszedł do swojego P trzydzieści osiem, spojrzał na zegarek. siedem dziesięć. Za dwadzieścia minut będą w powietrzu, a potem długi, wyczerpujący lot nad oceanem, na granicy zasięgu maszyn, bez możliwości powrotu w przypadku poważnych problemów. W centrum dowodzenia komandor Lawrence siedział przy radiostacji, wsłuchując się w raporty pogodowe. Warunki były idealne. Dobra widoczność, umiarkowany wiatr, minimalne zachmurzenie nad obszarem operacji. Na mapie przed nim zaznaczona była trasa lotu Yamamoto, prosta linia z Rabaul do Bougainville. Jak się czujesz? Zapytał oficer stojący obok. Lawrence milczał przez chwilę, zastanawiając się nad odpowiedzią. Czuł mieszankę emocji, determinację, poczucie odpowiedzialności, ale także wątpliwości. Yamamoto był przeciwnikiem, ale także żołnierzem, jak on sam. Czuję, że robimy to, co musimy, odpowiedział w końcu. Na pasie startowym silniki P trzydzieści osiem zaczęły budzić się do życia jeden po drugim. Potężny ryk wypełnił powietrze, zagłuszając wszystkie inne dźwięki. Piloci przeprowadzali ostatnie kontrole systemów, komunikując się z wieżą przez radio.
Mechanicy odsuwali się od maszyn, dając znaki, że wszystko jest gotowe. Mitchell zajął miejsce w kabinie swojego samolotu, zakładając hełm i podłączając radio. Przez chwilę siedział nieruchomo, przygotowując się mentalnie do misji. Potem dał sygnał i pierwsza maszyna ruszyła na pas startowy. Winters obserwował, jak kolejne P trzydzieści osiem odrywają się od ziemi, wzbijając w powietrze i formując szyk. Błyszczące w słońcu maszyny stopniowo malały, aż stały się srebrnymi punktami na niebie, a potem zniknęły całkowicie, kierując się na północny zachód. Za kilka godzin dotrą do punktu przechwycenia, gdzie będą czekać na samolot Yamamoto. Porucznik poczuł nagle dziwną pustkę. Jego część zadania została wykonana, nie miał już wpływu na przebieg wydarzeń. Teraz wszystko zależało od pilotów, ich umiejętności, refleksu i precyzji. Ruszył w kierunku baraku dowodzenia, by dołączyć do Lorenza w oczekiwaniu na wiadomości z frontu. Minuty zamieniły się w godziny. Komandor Lorenz i porucznik Winters siedzieli w centrum komunikacyjnym, otoczeni mapami, raportami i radiostacjami. Przez okna wpadało światło południowego słońca, rzucając ostre cienie na podłogę z surowych desek. Czas zdawał się rozciągać jak guma, każda sekunda trwała wieczność. Radiooperator przy głównym stanowisku nasłuchowym co jakiś czas regulował częstotliwość, szukając jakichkolwiek sygnałów od grupy uderzeniowej. Cisza w eterze była częścią planu, pełna cisza radiowa aż do zakończenia misji, ale to nie ułatwiało oczekiwania. O dziewięć trzydzieści cztery, minuta przed planowanym czasem przechwycenia, Winters spojrzał na zegarek. Gdzieś tam, nad odległą wyspą Bougainville, szesnaście amerykańskich myśliwców czekało na japoński bombowiec. Wyobraził sobie admirała Yamamoto, siedzącego w swoim samolocie, nieświadomego zasadzki, która na niego czekała. Czy admirał przeczuwał coś? Czy miał jakieś przeczucie zbliżającego się końca? Takie myśli były irracjonalne, ale w czasie wojny granica między racjonalnością a przesądami często się zacierała. Pierwsze wiadomości dotarły o jedenaście dwadzieścia, gdy jeden z powracających P trzydzieści osiem nawiązał kontakt radiowy. Przekaz był krótki, zakłócony, ale treść była jasna. Vengeance zakończona, cel zniszczony. Bo w pomieszczeniu zapanowała dziwna cisza. Nikt nie wiwatował, nikt nie świętował. To nie był moment triumfu, ale raczej cichej ulgi, że operacja zakończyła się sukcesem. Lorenz podszedł do mapy i przypiął małą, czarną flagę w miejscu, gdzie samolot Yamamoto został zestrzelony. Potem odwrócił się do Wintersa.
Dobrze się spisałeś, poruczniku, powiedział cicho. Ale pamiętaj, oficjalnie nigdy nie miałeś z tym nic wspólnego. Po południu, gdy wszystkie samoloty bezpiecznie wróciły do bazy, Mitchell złożył pełny raport. Przechwycenie było precyzyjne, atak błyskawiczny. Bombowiec Yamamoto spadł do dżungli, nie mając szans na manewr obronny. Japońska eskorta została zaskoczona. Dwa zero zestrzelone, reszta rozproszona. Amerykanie stracili jeden samolot, pilot prawdopodobnie uratował się na spadochronie. Szczegóły operacji zostały zapisane w raporcie, który natychmiast oznaczono jako ściśle tajny. Oficjalna wersja dla prasy była prosta. Amerykańskie myśliwce na rutynowym patrolu napotkały i zestrzeliły japoński bombowiec, którego tożsamość pasażerów została potwierdzona później. Wieczorem Winters wrócił do swojego baraku. Na biurku leżały części jego nielegalnego telefonu. Kondensatory, cewki, kable, fragmenty aluminiowej obudowy. Zaczął systematycznie niszczyć każdy element, wykręcając śrubki, przecinając przewody, zacierając wszystkie ślady. Nikt nigdy nie mógł się dowiedzieć, jak naprawdę zdobyli informacje o locie Yamamoto. Jeśli prawda wyszłaby na jaw, Japończycy natychmiast zmieniliby swoje procedury komunikacyjne. Gdy skończył, pozostała tylko kupka bezużytecznych części, nie różniących się od zwykłych śmieci elektronicznych. Za oknem zapadał zmierzch, niebo przybierało kolor indygo, a pierwsze gwiazdy zaczynały migotać nad Pacyfikiem. Winters usiadł na pryczy, czując narastające zmęczenie po dniach intensywnej pracy i napięcia. Wiedział, że to, co zrobił, prawdopodobnie skróci wojnę, uratuje tysiące amerykańskich żyć. Ale czuł też ciężar udziału w zabiciu człowieka, nawet jeśli był to wróg, nawet jeśli był odpowiedzialny za Pearl Harbor. Gdzieś w dżungli Bougainville leżały teraz szczątki bombowca i ciało admirała. Zimna sprawiedliwość wojny została wymierzona. Nielegalny telefon wykonał swoje zadanie. Teraz musiał pozostać tajemnicą, szeptem w eterze, historią, która nigdy nie zostanie opowiedziana.